Witajcie, z tej strony Paweł Płaza. Dzisiaj przyjrzymy się grze Call of Cthulhu Wasted Land od Red Wasp Design, turowej strategii na mobilny sprzęt Apple'a osadzonej w świecie stworzonym przez Lovecrafta. Akcja rozgrywa się podczas pierwszej wojny światowej. Przez okopy i zasieki przedzierać się będziemy drużyną Ententy złożoną z kilku osób. Każda specjalizuje się w pewnej dziedzinie. Kierować będziemy na przykład kapitanem Hillem, który jest dowódcą i walczy za pomocą pistoletu, żołnierzem Brownem, strzelającym z karabinu i mogącym wezwać artylerię, albo Brightmirem, który jest naukowcem i wspiera kolegów w trudnych chwilach. Naszym celem jest odkrycie konowań Niemców, którzy są podejrzewani o różne straszne okultystyczne rzeczy. Wszystko oczywiście związane jest z Cthulhu i horrorami Lovecrafta. Gra należy do strategii turowych. Każda postać ma punkty akcji, którą określoną ilość zabierają poszczególne czynności. Bieganie, strzelanie, leczenie – wszystkie te rzeczy wymagają od nas punktów. Jeśli się nam skończą, jedyne co możemy zrobić, to skończyć turę i obserwować działania przeciwnika. Dlatego podczas swojej rozgrywki musimy działać rozważnie, oceniając, czy lepiej strzelić raz niedbale, z wysokim ryzykiem pudła, ale potem przemieścić się na bezpieczną pozycję, czy też warto wydać więcej punktów na dokładniejsze celowanie i zwiększyć naszą szansę na trafienie. Pomiędzy misjami możemy rozwijać postacie i kupować im ekwipunek. Podczas awansowania możemy dodać punkty do podstawowych współczynników wpływających na zdrowie czy punkty akcji, albo do umiejętności poprawiających między innymi celność różnych broni. Ekwipunek jest skromny, ograniczony ilością slotów, a nie wagą przedmiotów. Nie ma zarządzania amunicją czy zabierania broni zabitym przeciwnikom. Call of Cthulhu nie przekonało mnie do siebie. Niestety, ale złożoność mechaniki jest mimo wszystko niewielka. Wasted Land daleko do klasyków gatunku pokroju Jagged Alliance, choćby przez prowadzenie walki do zalewu wrogów i nużących pojedynków na celność. Jeśli zamierzamy grać na komórce, to niewielki ekran wyjaśnia cięcia. Niemniej na iPadzie one drażnią. Nie widzę powodów, dla których tablet miałby nie pociągnąć skomplikowanej i wymagającej strategii turowej. Dlatego tytuł polecam głównie tym osobom, które są prawdziwymi maniakami Lovecrafta. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.